Przyjaźń to dla dzieci z ADHD bardzo często pole minowe, ponieważ ze względu na impulsywność, trudności z koncentracją mogą mieć pewne trudności w tym obszarze. Za chwilę pokażę Ci 7 sposobów na to, w jaki sposób wspierać Twoje dziecko, Twojego ucznia w nawiązywaniu i podtrzymywaniu relacji rówieśniczych, tak żeby czuło się akceptowane i lubiane przez rówieśników. Ja nazywam się Agata Hejmowska, jestem psychologiem, jestem też doktorem nauk społecznych. Na co dzień pracuję w studiu psychologicznym, gdzie prowadzę szkolenia dla nauczycieli i specjalistów. Jestem też trenerem treningu umiejętności społecznych oraz terapeutą dzieci i młodzieży. I w tym odcinku chciałabym pokazać Ci kilka sposobów na to, jak wspierać dziecko z ADHD w nawiązywaniu relacji. Jeżeli ten temat Cię interesuje, to zapraszam do wysłuchania odcinka. Pierwsza rzecz, bardzo prozaiczna, o której bardzo często mówię, kiedy rozmawiamy o pracy z osobami, z dziećmi z ADHD, to jest pomoc w uporządkowaniu im otaczającej przestrzeni, otoczenia, wspieraniu je w samoorganizacji. Uporządkowana struktura dnia i rutyna to jest coś, co sprawia, że osobie z ADHD, jeżeli ma wypracowane właśnie te codzienne swoje rytuały, schematy, jest łatwiej pamiętać o ważnych rzeczach, dotrzymywać zobowiązań. Może się to wydawać pozornie niezwiązane, ale naprawdę wpływa na funkcjonowanie osoby z ADHD. Druga wskazówka, drugi sposób, to, o którym warto pamiętać, to ustalenie jasnych, konkretnych zasad, no i konsekwentne się ich trzymanie. Ja wiem, że jak się jest dorosłym, myślę, że nawet ciężej jest, jak się jest dorosłym rodzicem dziecka z ADHD niż nauczycielem dziecka z ADHD. Czasami ciężko jest być konsekwentnym, zwłaszcza że dzieci z ADHD, które często nie pamiętają tego, co przed chwilą do nich powiedzieliśmy. No, takie sytuacje mogą powodować u nas dorosłych utratę cierpliwości, znużenie, tak, takie poczucie bezsilności trochę. Mimo to warto pamiętać, że ta konsekwencja, żelazna konsekwencja, przypominanie o zasadach, odwoływanie się do nich, to jest coś, co bardzo wspiera u dzieci z ADHD rozwój takiej odpowiedzialności i też samoorganizacji. Pamiętajmy o tym. To jest trudne, wiem, że w przypadku dzieci z ADHD może być to szczególnie trudne. Mówią to często bardzo rodzice, nauczyciele również, ale częściej rodzice, z którymi się spotykam, że mają takie wrażenie, że naprawdę cały czas powtarzają jeden i ten sam komunikat i on nie jest słyszany. Mimo to warto, bo to bardzo pomaga dzieciom właśnie w rozwijaniu tej koncentracji i też samoorganizacji. Trzecia ważna rzecz to jest wspieranie rozwoju umiejętności społecznych. Tutaj oczywiście z pomocą przychodzi nam trening umiejętności społecznych, czyli zorganizowane zajęcia, które są skierowane na wspieranie tego rozwoju społecznego. I tutaj badania też pokazują, że dzieci z ADHD, które uczestniczą w zajęciach TUS, to poprawia się ich funkcjonowanie społeczne i też wzrasta samoocena. Co jest o tyle ważne, że pamiętajmy, że dzieci, które mają diagnozę ADHD, to są bardzo często dzieci, które są bardzo inteligentne, ale przez ten deficyt uwagi tracą bardzo dużo, przez co popełniają dużo błędów, bardzo, bardzo często napotykają na porażki. Te porażki powodują, że ich samoocena spada, ich poczucie efektywności takiej własnej też jest bardzo niskie. TUS na pewno pomoże jako zajęcia zorganizowane, natomiast my jako dorośli, jako rodzice, jako nauczyciele w takim kontakcie indywidualnym z dzieckiem z ADHD też jak najbardziej powinniśmy te umiejętności wspierać. I tutaj ważnym aspektem jest komunikacja, sprawdzanie, upewnianie się, czy dziecko usłyszało, czy zrozumiało, zatrzymanie go w tym momencie, kiedy kierujemy ten komunikat. Ważne, żeby ta komunikacja była konkretna, żeby te komunikaty były krótkie, sensowne, konkretne, żeby zbyt długich wypowiedzi nie budować, bo gdzieś to dziecku może zacząć umykać. Tu w tym obszarze, jeżeli chodzi o rozwijanie tych umiejętności społecznych, równie istotne jest rozmawianie o emocjach, ponieważ ta samoregulacja emocjonalna u dzieci z ADHD też jest wyzwaniem dla nich. No i często pod wpływem impulsu działają też emocjonalnie, więc my jako dorośli to, co możemy zrobić, to w przypadku zresztą jak każdego dziecka, ale wydaje mi się, że w przypadku dzieci, które mają trudność większą niż inne z emocjami, to jest szczególnie istotne, żeby mówić o tych emocjach, żeby je nazywać. Kiedy zauważamy jakąś reakcję emocjonalną u dziecka, to możemy po prostu to nazwać, ten stan, który obserwujemy, czyli widzę, że coś cię zdenerwowało, czy coś się stało, czy mogę ci jakoś pomóc. Zamiast zwracać po prostu uwagę i stosować komunikaty typu przestań, nie rób tak. Pamiętajmy, że ciężko jest też zahamować takie silne emocje. No, zastanówmy się, czy my jako dorośli, gdyby ktoś skierował do nas taki komunikat, czy byłoby to dla nas takie proste, żeby natychmiast przestać się denerwować. Natomiast właśnie nazywanie tych stanów, zauważanie, takie opiekowanie się tymi emocjami jest bardzo pomocne. W przypadku dzieci, które mają wyzwania rozwojowe, mają trudności z emocjami, to jest bardzo, bardzo istotne. Szansą do nawiązania relacji jest też udział w zajęciach grupowych. I tutaj oczywiście mówimy o treningu umiejętności społecznych z jednej strony, odwołując się do punktu poprzedniego jak najbardziej, natomiast zajęcia sportowe, bo też aktywność ruchowa jest bardzo ważna dla dzieci z ADHD. Ona pomaga uspokoić te obserwowane symptomy nadruchliwości. Bardzo też pozytywnie wpływa na funkcje poznawcze, na koncentrację uwagi, więc warto o to zadbać. Co więcej, no, różnego typu sporty, zajęcia zorganizowane, gdzie jest pewna struktura, gdzie są pewne zasady, To jest coś, co jest bardzo pomocne. To jest znowu strukturalizowanie jakiegoś obszaru życia, tak? Wprowadzanie tych rutyn, schematów, co, jak powiedziałam wcześniej, jest bardzo ważne. I ostatnia rzecz, ale myślę, że chyba najważniejsza i dlatego zostawiłam ją na koniec. Myślę, że warto po prostu być, czyli wspierać dziecko. Ja wiem, że czasami jest bardzo trudno. Rodzice mogą czuć się bezsilni, nauczyciele mogą też tracić często cierpliwość. Obie te grupy mogą mieć takie poczucie, że ciągle powtarzają to samo, że ciągle kierują do dziecka te same informacje i być może trafia to w próżnię. Czasami tak jest, natomiast to warto pamiętać w tym miejscu, że takie jest ADHD, że tutaj jest potrzeba tego powtarzania, tego utrwalania tych zasad, tak, przypominania o nich, konsekwentnego działania przy jednoczesnym takim byciu w relacji z tym człowiekiem, tak, czyli zadbaniu o jego potrzeby, zrozumienia tego, jak on sobie radzi, co on może czuć, nie karcenia też za objawy. Pamiętajmy, że ADHD to impulsywność, czyli taka reakcja bez zastanowienia, co oczywiście może pociągać za sobą różne trudności właśnie w relacjach. Stąd też dzieci z ADHD mają problem z relacjami, ponieważ często, mówiąc tak potocznie, chlapną coś bez zastanowienia i zaczyna się konflikt i w ten sposób tracą przyjaciół. Są to problemy z koncentracją, więc mogą zapominać o tym, że się z kimś umówiły, mogą zapominać o tym, że miały jakąś pracę do wykonania, na przykład w wspólnym projekcie w klasie i to też budzi różne problemy. No i jest to nadruchliwość. Więc te trzy grupy symptomów to jest to też, o czym powinniśmy pamiętać, żeby móc efektywnie wspierać dziecko. I jeżeli będziemy pamiętać o tych wszystkich rzeczach, to na pewno to bardzo dobrze wpłynie też na rozwój relacji naszego dziecka. Bardzo często dzieciaki z ADHD mówią o tym, że nie mają przyjaciół, że nikt ich nie lubi, że nikt się nie chce z nimi bawić. Często nie rozumiejąc też tego, co tak naprawdę jest podłożem ich trudności. Warto tłumaczyć, warto być, warto wspierać, warto zadbać o to, żeby te relacje były, tłumaczyć dziecku. Myślę też, że ważne jest na pewnym etapie życia, żeby dziecko znało swoją diagnozę, żeby wiedziało, jak funkcjonuje jego układ nerwowy, bo to mu lepiej pomoże zrozumieć siebie i też będzie wiedzieć, jak sobie radzić z tymi trudnościami, na które napotyka. Jeżeli ten temat Was zainteresował, no to oczywiście zachęcam, żeby zasubskrybować nasz kanał, zostać z nami, wysłuchać kolejnych odcinków.